Witaj w kolejnej wideolekcji języka angielskiego z serii Gettin' Lingo. Dzisiejszy odcinek powstał z myślą o osobach, które chcą opanować język angielski na wyższym poziomie zaawansowania. Pojawią się nietypowe zwroty, których być może nie znajdziesz w podręczniku, ale z całą pewnością usłyszysz je z ust native speakerów. Poznaj już teraz angielskie słówka dla zaawansowanych i nie zapomnij rozwiązać test online, który przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Zaczynamy! Gdy żar leje się z nieba, zapewne marzysz o pysznych lodach, na przykład waniliowych. Ale czy wiedziałeś, że vanilla oznacza również coś nudnego, przeciętnego? Tego nie dowiesz się od swojego nauczyciela w szkole. Na przykład, her sex life is totally vanilla. Tak więc nie ma się czym ekscytować. A skoro już o tym mowa, warto zapamiętać, iż przymiotnik excited na Twoim poziomie zaawansowania jest już passé. Zaprzyjaźnij się na dłużej ze słówkiem pumped. Pumped. Na przykład, I'm really pumped about my trip. Cheesy odnosi się do czegoś, co jest kiepskie, tandetne. Zapewne niektóre kobiety mnie za to zabiją, ale muszę to powiedzieć. Fifty Shades of Grey is a cheesy movie. Douchebag. Obok tego słówka nie można przejść obojętnie. Douchebag lub w nieco uszczuplonej wersji douche to nic innego jak frajer, kretyn. Przyda się, prawda? Na przykład, her boyfriend is such a douche. Have a hunch, czyli mieć przeczucie, że coś się wydarzy. I have a hunch that I will win the lottery. Keep my fingers crossed, man. Jeśli znudziło Ci się wyrażenie rely on, to wbij sobie do tej mądrej głowy czym prędzej zwrot bank on, czyli liczyć na kogoś. When it comes to English, you can always bank on me. Have the guts. Nieformalny zwrot, który oznacza mieć odwagę, jaja, by coś zrobić. Would you have the guts to quit your job now? I don't think so. Hit it off. Najczęściej odnosi się do relacji międzyludzkich. Możesz zastosować ten czasownik złożony, gdy chcesz powiedzieć, że załapałeś z kimś dobry kontakt już na samym początku. Na przykład, John started to talk to Emily and they hit it off straight away.
Slacker to osoba, która nie chce nawet kiwnąć palcem, aby coś zrobić. Typowy leń obibok. A little bird told me you are a slacker. Is that true? Busybody to nie jest wcale pracowita osoba, jakby się mogło wydawać. Busybody uwielbia plotki i pogłoski. Grunt to mieć pasję w życiu. Na przykład, my neighbor is an old busybody. Na zakończenie dzisiejszej wideolekcji zachęcam Cię gorąco do rozwiązania szybkiego testu online na Gettin' English. Come on, don't be a slacker. Sprawdź, ile zapamiętałeś. Udostępnij również ten film swoim znajomym, ponieważ uwielbiam internetowe plotki. See you!